Każda dobra historia musi się jakoś zacząć.
Cześć, jestem Kamil. Chciałem Was serdecznie zaprosić na premierę mojego kanału. Głównie będę na nim serwował Lego Ninjago, Minecraft, ale też wiele innych rzeczy. Będą również specjalni goście. Wszelkie pytania proszę na, w komentarzach się pytać. Co jeszcze? Link, podam link do Snapa. No i tyle, myślę. Więc serdecznie zapraszam na mój kanał za dwa dni. Cześć.
Tak, pięć lat temu zostałem youtuberem, a konkretnie legotuberem. Jak zostać legotuberem? Robisz po prostu to, co lubisz. Przez te pięć lat nagrałem sporo filmów, około półtorej tysiąca. Lata lecą, ale nie wolno zapominać o początkach, a początki to ja miałem niezłe. No tak, trochę tych dram było. Gdy nagrywałem moje pierwsze filmy, to za bardzo nie wiedziałem, czym ja w ogóle się zajmuję. Wiedziałem, że Lego, ale czasami to nie było Lego.
Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku, tutaj Loid Malina. Dzisiaj kolejny odcinek z Super Zwierzaków, bo ta seria bardzo, bardzo dobrze idzie. Yy, I co, będziemy już kolejne otwierali, a jak mówiliśmy wczoraj, dzisiaj pokażemy, jak mniej więcej działa ta aplikacja.
Niektórym się wydaje, że jak zaczyna się na YouTube, to od razu trzeba mieć najlepszy sprzęt i nagrywać hollywoodzkie produkcje. Lepiej rzućcie okiem na moje dawne miejsce do nagrywania recenzji.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. I pewnie się teraz domyślacie, jaki to jest zestaw, bo nic przecież wam nie mówiłam na ten temat, dlatego oto to jest właśnie taki zestaw z kreatora.
Nawet robiłem dla was zagraniczne vlogi.
Chodzę po morzu, tak, dosłownie chodzę po morzu, bo tutaj jest morze. Ja aktualnie stoję na tym morzu, jest odpływ tak zwany, a tam dalej naprawdę możemy sobie piękną rafę podziwiać.
Podobno raz na wozie, raz pod wozem. Coś o tym wiem. pierwszego lutego dwa tysiące osiemnastego roku pożegnałem się z moim kanałem. Prawie dwa lata na nim nagrywałem i wszystko przepadło wraz z czteroma tysiącami widzów. Blisko czteroma tysiącami widzów, tak naprawdę przez mój głupi błąd. Powiem wam tyle, Loid się nigdy nie poddaje. Mimo że musiałem zaczynać praktycznie od nowa na swoim zapasowym kanale, który założyłem w dwa tysiące siedemnastym roku, to nagrywam na nim do dziś. To właśnie ten kanał był moją nadzieją, a dzisiaj jestem z niego dumny, dlatego nigdy nie warto się poddawać. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawiła się promocja na klocki Lego w Lidlu. W drodze do tego znanego sklepu coś mnie podkusiło, aby nagrać relację, vloga. Wtedy do głowy przyszła mi myśl. Nazwiemy to Loid Cebulak.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale. Mamy aktualnie godzinę siódmą trzydzieści, a ja biegnę jak idiota, albo idę marszobiegiem do Lidla, żeby nakupić cebulackich klocków. Zapraszam do oglądania.
No i nie ma tych naszych klocków Lego, ale zostały jeszcze książeczki, książeczki od
Dalej wszystko powoli się rozwija, kształtują się ekipy, a ja coraz bardziej dostrzegam swoje błędy i karygodne zachowanie z początków mojej kariery. Dlatego pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku opublikowałem projekt o nazwie Drama. Po prostu przyznałem się do wszystkich moich nie najlepszych zachowań, a zarazem chciałem przekazać, że każdy popełnia błędy, wystarczy tylko umieć się do nich przyznać. Nigdy bym nie przypuszczał, że w wieku trzynastu lat najpopularniejszym słowem, jakie było przeze mnie wypowiadane praktycznie każdego dnia, jest drama. Myślałem, że swoimi tytułowymi dramami ratowałem ludzi, czułem się jak bohater, a działałem wręcz przeciwnie. dwa tysiące dwudziesty rok. Dość spokojny dla mojego kanału, dopiero końcówka była nieco bardziej intensywna, ale w sumie wiemy, przez co ten rok został stłumiony. Myślę, że warto odnieść się do bieżącego roku, a konkretnie czternastego stycznia, czyli co to jest Ninjago. Materiał ten powstał z okazji dziesiątych urodzin serii LEGO Ninjago. Siema Goldie.
Stary, właśnie przed chwilą sobie zdałem sprawę, że dzisiaj jest...
No, co jest?
Co ty nie wiesz?
Eee, czternastego stycznia?
Nie, znaczy tak, ale... Przecież dzisiaj są dziesiąte urodziny Ninjago, mordo.
I tak właśnie w zaledwie parę minut przedstawiłem najważniejsze elementy charakteryzujące moją działalność na przestrzeni ostatnich pięciu lat. Takich elementów jest znacznie więcej, ale nie chcę was zanudzać, ponieważ ten film powstał po to, aby wam podziękować za wszystko. Blisko pięć milionów wyświetleń, dwadzieścia cztery tysiące subskrypcji, stworzyliśmy... Jutro, czyli w niedzielę, zapraszam was na urodzinowego live'a, który potrwa pewnie minimum z trzy godziny. Startujemy o godzinie szesnastej, pogadamy, powspominamy, a nawet może coś zbudujemy.
Witajcie. A dzisiaj najważniejszy odcinek całego kanału. Jest również ze mną Zuzia.
Oczywiście ja wypowiem się zaraz.
Eee, dzisiaj są pierwsze właśnie urodziny oficjalne kanału. Mamy nadzieję, że takich oficjalnych odcinków będzie o wiele, wiele, wiele więcej, bo to jest dopiero taki pierwszy mega, mega oficjalny. A dzisiaj są właśnie na pierwsze urodziny naszego kanału. Zuzia zacznie.
E, tak. E, w ogóle bardzo byśmy Wam chcieli podziękować za to, że jesteście z nami, że nas oglądacie, że tak dużo przybywa Was, że tak dużo przybywa tych subskrypcji i teraz jest po prostu Was coraz więcej. Naprawdę coraz więcej jest komentarzy, szczególnie tych miłych, że w ogóle wszystkiego najlepszego z okazji urodzin kanału. Dziękujemy.
Dziękujemy, że jesteście.
A najlepsze przygody są przecież dopiero przed nami.